Wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu jest równanie x do piątej odjąć 1. Czego będziecie potrzebować, aby policzyć z nami to zadanie? Wystarczy Wam kartka papieru, coś do pisania i ewentualnie tablice maturalne, gdzie macie tam różne wzory skróconego mnożenia i wzory na funkcję kwadratową. No dobra, mamy takie równanie na śniadanie. Zaczniemy sobie taki fajny cykl, gdzie co jakiś czas będę wrzucać interesujące przykłady równań. No i cóż, mamy x do piątej odjąć 1 równa się 0, jest to równanie wielomianowe. Ja tutaj zapiszę to, żebyśmy umieli też rozpoznawać. Wielomianowe. I o co chodzi? Jest to równanie wielomianowe stopnia piątego, x mamy maksymalną potęgę 5. No i ktoś powie, banalna sprawa, przerzucam jedyneczkę na prawo, dostaję x równa 1 i koniec. Natomiast sytuacja jest taka, że może się wydarzyć, że będziemy potrzebować czegoś więcej, bo nie do końca te równania wyższych stopni są zawsze takie oczywiste i może się zdarzyć, że rozwiązań jest znacznie więcej niż nam się wydaje. Oczywiście może się wydarzyć też, że to, co myśleliśmy na początku jako jedyne rozwiązanie jest słuszne, ale zawsze trzeba to potwierdzić, bo kiedy jesteśmy w świecie x do trzeciej czy x do drugiej, to jest sytuacja taka przystępna, ale już im wyższy stopień wielomianu, równania wielomianowego, tym trzeba być ostrożniejszym. Jak się za to zabrać? Przede wszystkim trzeba znaleźć pierwsze rozwiązanie, przepraszam, tego równania. No i my widzimy, że pierwszym rozwiązaniem, napiszę go jako x1, jest po prostu 1. Jak wstawię, tutaj mam 1 odjąć 1 jest 0, czyli jest ok. I wykorzystamy to i możemy na przykład zrobić to schematem Hornera, żeby podzielić i sprawdzić, co się stanie, jaki będzie wynik tego dzielenia przez dwumian x odjąć 1. Możecie to zrobić też inaczej. W tablicach maturalnych jest taki sprytny wzór rozpisujący x do n odjąć 1. Rzadko się z tego korzysta, ale w tym przypadku można. I powstaje Wam od razu wynik, więc tu jest droga dowolna. Ja sobie zrobię to schematem Hornera. Czyli tu wpisujemy jedyneczkę i po kolei lecimy nasze współczynniki, czyli 1, 0, 0, 0. Ja sobie tu piszę piąta, potęga czwarta, trzecia, druga, pierwsza i wyraz wolny, i zerowa, czyli wyraz wolny. I teraz jak to było? Przepisujemy za darmo jedyneczkę i mamy 1 razy 1 dodać 0, 1 razy 1 dodać 0 jest 1, 1 razy 1 dodać 0 jest 1, 1 razy 1 jest 1, dodać 0 jest 1. I tu mamy 1 razy 1, mamy tutaj, ach, tutaj minus 1, bo się nam bardzo zepsuło mocno, czego byśmy nie chcieli. 1 razy 1 jest 1, no i dodać minus 1 jest 0. Uff, dobrze, że się udało to jakoś chwycić. No i teraz, moi drodzy, mamy co? Co nam mówi tu ten wynik, który powstał nam z tych jedynek? I ja zakreślę tutaj do końca.
O, z tych jedynek. Powstał nam nowy wielomian o jeden stopień niższy według tej reguły dzielenia schematem Hornera niż pierwotny wielomian, czyli mogę spisać teraz, że powstał mi wielomian x do czwartej plus x do trzeciej plus x kwadrat plus x plus 1. Raz, 2, 3, 4, 5. Raz, 2, 3, 4, 5. Ilość wyrazów się zgadza. No ale żeby to zadanie miało jakiś sens, zapiszemy to profesjonalnie, że tak się wyrażę, tak jak trzeba. Czyli nasze x do piątej odjąć 1 podzielone przez x odjąć 1 daje nam bez reszty ten wielomian i to się równa 0. Czyli mogę rozpisać mój wielomian x do piątej odjąć 1 na taki iloczyn dwóch czynników. I teraz wiem, że wynikiem tego pierwszego jest 1. O to się już nie martwię, natomiast teraz chcę poznać drugie. No oczywiście tutaj wykorzystaliśmy też poniekąd zasadę, że a razy b równa się 0 i to jest wtedy, że a równa się 0 lub b równa się 0, gdzie moje a to jest ten pierwszy nawias, a b to jest ten drugi nawias. No i teraz, moi drodzy, zabieram się za ten drugi nawias, bo on jest naprawdę bardzo interesujący. I teraz ktoś powie, no dobra, ja mówię Ci, że na pewno będzie tylko jedno rozwiązanie. Okej, nie przeczę temu, to nie jest tak, że ja po prostu tutaj się będę kłócić, że nie ma, ale chodzi o to, tak jak mówię, żebyście byli pewni, żebyście po prostu doszli do momentu, gdzie w świecie, w którym operujecie, powiedzmy, że, o, przepraszam, jesteśmy w świecie liczb rzeczywistych, nie ma na pewno rozwiązania. I teraz przyjrzyjcie się temu wielomianowi, wykorzystamy tu bardzo ciekawą technikę ogólnie liczenia. Możliwe, że jeszcze zrobimy raz ten sam filmik tylko z tym równaniem, żebyście poznali tą technikę, bo jest bardzo ciekawa. Mianowicie będziemy sobie tutaj dzielić. O co chodzi? My na pewno wiemy, że x, jeżeli miałby być rozwiązaniem tego równania, na pewno nie mógłby być zerem, bo gdybym wstawiła za x 0, to wyszłoby mi 1 równa się 0. No to jakby było nie do końca prawdą. Dlatego mogę spokojnie podzielić przez x do dowolnej potęgi, ponieważ wiem wtedy, że będzie to działało. I podzielę sobie przez x kwadrat. Zaraz zobaczycie dlaczego. Ja zapiszę i tak, że x jest różny od zera, bo widzę, że jest różny od zera, jeżeli ma spełniać warunki tego równania. Ale tylko dlatego to mogę zrobić. I teraz tak, dzielę, czyli dostajemy x kwadrat plus x plus 1 plus 1 przez x plus 1 przez x kwadrat i tu mam 0 przez cokolwiek, co nie jest zerem, daje 0. Co mogę z tym dalej zrobić? Moi drodzy, tu następuje bardzo ciekawa sprawa, bo ja będę teraz zwijać, kamera nie chce nam się dzisiaj jakoś ustabilizować, będę zwijać sobie do wzorów skróconego mnożenia tutaj. Będę zwijać mianowicie do pewnego wzoru, który ma postać x plus 1 przez x do kwadratu. Dlaczego to robię? Dlatego, że jak zobaczycie tutaj, ja już to zwinę, ponieważ wiem już, jaki będzie wynik, żeby tutaj nie przedłużać.
Rozpiszmy sobie to po prawej, to co zapisałam. Jak ja rozpiszę to, to będzie tak x kwadrat, dodać 2 razy x razy 1 przez x, co się skasuje i zostanie 1 razy 2, czyli tak naprawdę dodać 2, dodać 1 przez x kwadrat. Teraz opuszczę tu nawias, czyli mam x plus 1 przez x. To, co zapisałam do tej pory, to jest właśnie to. I jak się przyjrzycie teraz tej linijce powyżej, pierwotnej, no to tak, x kwadrat mam, mam x-a, mam. Jedynkę, o tym za chwilę, mam 1 przez x, mam 1 przez x kwadrat, mam. Ale zamiast jedynki dostałam dwójkę, co oznacza dla mnie, że muszę odjąć 1, żeby wyrównały nam się stałe. Czyli tu zapisuję minus 1, czyli hipotetycznie tu też zapisuję minus 1 i wtedy ewidentnie to jest równa temu. I to mogę przyrównać do zera. Po co ja to robiłam? No, dla wprawnego oka już widać, że x plus 1 przez x powtarza mi się i w pierwszym, i w drugim nawiasie. Co z tym mogę zrobić? Mogę sobie wstawić za to na przykład t. My tego t tu nie będziemy wstawiać, od razu potraktujemy to jako równanie kwadratowe, czyli mamy tutaj coś do kwadratu, dodać to samo, odjąć 1, czyli tak naprawdę mogę policzyć sobie deltę już i próbować wyliczyć moje odpowiedzi. Ale jeżeli nie widzicie tego, zastąpcie to sobie poprzez t, czyli będzie t kwadrat dodać t odjąć 1 i wyliczcie deltę t i zobaczycie i dojdziecie do tego etapu, do którego my zaraz tutaj dojdziemy. No i weźmiemy nasza delta, to będzie b kwadrat, a naszym b jest 1 do kwadratu, czyli 1, odjąć 4 razy 1 razy minus 1. Kurczę, zobaczcie, delta wychodzi dodatnia. Kto by się spodziewał, że na jakimkolwiek etapie tego równania będzie delta dodatnia, bo przecież zakładaliśmy, że rozwiązanie jest jedno. O, czyli robi się ciekawie. I teraz będę liczyć jakby T1 i T2, tylko już będę zapisywać to t w formie x plus 1 przez x. Czyli mamy coś takiego. Zacznijmy może od tej strony, żeby mieć jeszcze jakieś miejsce. X plus 1 przez x. No i zobaczcie. Mam minus b, czyli minus 1, bo tu jest moje b ukryte tutaj, czyli to jest ta jedyneczka. Minus 1, minus pierwiastek z delty, czyli minus pierwiastek z 5 przez 2a, czyli przez 2. No i zobaczcie, do czego doszliśmy. To nie jest tak, że to jest odpowiedź i to już jest x, to jest x plus 1 przez x. Co oznacza, że musimy teraz to potraktować jako kolejne równanie. Czyli mamy razy x. No i stąd wychodzi nam x kwadrat plus 1 równa się Minus 1 minus pierwiastek z 5 przez 2 x. Czyli to jest kolejne równanie kwadratowe. I moi drodzy, spróbujemy je teraz rozwiązać, mimo że tu widzimy, że te współczynniki a, b i c nie wszystkie są ładne, ale to nic. Czyli przeniesiemy sobie to na stronę lewą, czyli mamy x kwadrat minus, ja sobie tego minusa od razu zrobię tutaj plus i tego minusa wrzucę do tego nawiasu, żeby było ładnie, czyli będzie 1 plus pierwiastek z 5 przez 2 x dodać 1 równa się 0. Czyli tego, żeby była jasność, przenosząc tutaj zapisałam plus, a minus od razu wrzuciłam tutaj, więc zmienione zostały znaki tylko w nawiasie, a nie przed nim, żeby było nam łatwiej potem operować deltą. I teraz liczę sobie deltę, nazwę ją deltę x nawet, ponieważ jest to druga delta, którą dzisiaj liczymy. I tu mamy b kwadrat na początku, czyli to do kwadratu, bo tu już jest normalne równanie, takie jak znamy. I tu mamy tak, 1 do kwadratu, dodać 2 pierwiastki z 5, dodać 5, jak podniosę to do kwadratu, przez 4, bo 2 do kwadratu to jest 4. I mamy teraz odjąć 4 razy, a jest 1 i b, i c jest 1, czyli po prostu 4. I tu generalnie robi się ciekawie, bo zawsze jest ten moment ekscytacji, kiedy okazuje się, że może akurat wyjdzie nam to, co chcemy. Zastanówmy się nad tym. I teraz zobaczcie, tutaj mamy 6 plus 2 pierwiastki z 5. Rozbiję to sobie na ułamki 2, czyli to będzie 6 czwartych, czyli 3 drugie, plus 2 pierwiastek z 5 przez 4, czyli plus pierwiastek z 5 przez 2, odjąć 4. No i teraz, moi drodzy, mamy tak, 3 drugie odjąć 4, czyli tak naprawdę 8 drugich. No to jest minus 5 drugich, czyli minus 2,5. Ja tak zapiszę sobie od razu, żeby mniej więcej wiedzieć, jak to wygląda. Plus pierwiastek z 5 przez 2. No i teraz moment nadszedł taki, żeby oszacować sobie, czy to mamy czy to kalkulatorem, czy nie, ile wynosi pierwiastek z 5 przez 2. Powiedzmy, że robimy to bez kalkulatora. Widzimy, że pierwiastek z 5 leży blisko pierwiastka z 4, czyli jest nieco większy, czyli jest nieco więcej niż 2. Mimo to nieco więcej niż 2 przez 2 da mi tylko troszeczkę więcej niż 1, czyli w dalszym ciągu minus 2,5 plus pierwiastek z 5 przez 2 będzie liczbą ujemną. Czyli sobie tu kolorem zapiszemy, że to jest i tak mniejsze od zera. I uwaga, tutaj zrobię mały wykrzyknik. W świecie liczb rzeczywistych ta delta jest ujemna, czyli nie da się dalej rozwiązywać. Natomiast gdybyście chcieli kontynuować zadanie, jak najbardziej możecie zerknąć do świata liczb zespolonych i ujemną deltę wyliczyć. Będzie to trochę czasochłonne ze względu na to, że delta jest dosyć brzydka, ale nie znaczy, że będzie niemożliwe. Dlatego możecie sobie poćwiczyć po prostu to, co już robiliśmy w innych filmach, chociażby w tym, gdzie mówiłam czy delta ujemna zawsze oznacza brak rozwiązań równania kwadratowego, pobawić się tam pierwiastkowaniem liczb zespolonych, jeżeli to potraficie. Jeżeli nie, zawsze można się nauczyć. I generalnie możecie sobie to załatwić, ale w świecie liczb rzeczywistych kończymy na tym, czyli jest brak rozwiązań. I tu dopiero na tym etapie ja to widzę, mimo że przewidywałam, że oczywiście mamy jeszcze do policzenia jedną deltę, tak to nie koniec naszego zadania, ale chodzi o to, że te przewidywania były słuszne, natomiast one, tak jak mówię, muszą być potwierdzone, bo zobaczcie, jakie brzydkie liczby nam wyszły po drodze. Mogłoby się zdarzyć, że któraś z nich akurat będzie rozwiązaniem i ta delta będzie dodatnia, dlatego nie można tego traktować tak sobie po prostu, że o, dobra, tu jest, ja myślę, że nie będzie rozwiązań i dlatego zostawiam to. Ok, ale mówiłam, że jeszcze jest jedno rozwiązanie, bo tu to było tak jakby pierwsza opcja. Pierwsza opcja, kiedy odejmowaliśmy pierwiastek z delty. Druga opcja to jest x plus 1 przez x, zapiszę to tutaj z numerkiem 2, i to będzie minus 1 plus pierwiastek z 5 przez 2. To się będzie różniło tylko tym, że tu w nawiasie będzie 1 odjąć pierwiastek z 5. Zgadza się? A tu w takim wypadku będzie minus 2 pierwiastki z 5, więc ona będzie jeszcze bardziej ujemna niż była, bo tu po prostu będzie minus. Czyli w dalszym ciągu, jak będziecie rozwiązywać, to jest takie dla Was zadanie domowe, żeby tę deltę teraz x policzyć dla tego równania, czyli sobie pomnożyć przez x, wyjdzie Wam równanie, tutaj zapiszemy już x kwadrat, jak sobie przeniesiemy, to będzie plus 1 odjąć pierwiastek z 5 przez 2 x plus 1 równa się 0. No jak sobie to policzycie, to tak jak mówiłam, też wyjdzie ujemna delta, to mówię do ćwiczeń. I okazuje się, że dopiero teraz mogę powiedzieć, że naprawdę to równanie, to, nie to pierwsze, tylko to, nie ma rozwiązań. W świecie liczb rzeczywistych oczywiście. I ostateczny wniosek, równanie moje pierwotne x do piątej odjąć 1 ma tylko jedno rozwiązanie w świecie liczb rzeczywistych, w świecie liczb zespolonych tam się będą działy cuda i tych rozwiązań może być naprawdę wiele. Natomiast tu w świecie liczb rzeczywistych, w świecie liczb zespolonych, tak, będą działy się cuda, a w świecie liczb rzeczywistych jest tylko jeden, jedyny pierwiastek. No cóż, można sobie tu w programie też narysować funkcję f od x równą x do piątej odjąć 1 i też pięknie widać, chociaż to jest dosyć duża funkcja i nie każdy program w ogóle chwyta te szybko rosnące y, ale jak sobie zawężycie przedział odpowiednio, to będziecie widzieć, że faktycznie tylko dla tej jedynki się przetnie i już potem nigdzie więcej nie chce. No i cóż, moi drodzy, to jest koniec tego filmu.
Mówię, funkcja x do piątej odjąć 1 jest bardzo ciekawą funkcją. W ogóle te funkcje wszystkie nieparzystej potęgi w świecie liczb rzeczywistych są bardzo interesujące. One idą takim śmiesznym zygzakiem. Jak zaczniecie badać sobie własności, ogólnie funkcji, już nie mówiąc o równaniach, ale o funkcji, jeżeli chodzi o punkty przegięcia i ekstrema, to zobaczycie tam w ogóle dużo ciekawych elementów. Polecam. To jest koniec tego zadania, czyli równanie na śniadanie rozwiązane. Mam nadzieję, że smaczne. My zapraszamy do kontaktu, jeżeli macie jakiś problem. Polecam napisać do nas. Jeżeli potrzebujecie pomocy, zapraszam na korepetycje online, szczegóły na maila. No i cóż, moi drodzy, zachęcam do polubienia filmu, do subskrypcji kanału, do wsparcia, szczegóły w opisie i słyszymy się w następnym filmie.